Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Trochę dziwnie mogę wyglądać w kamerze, dlatego że na żywo też dziwnie wyglądam, ponieważ nie dość, że mam oczy, zobaczcie, jakie spuchnięte, dostałam takiej alergii, ale takiej, że nie pytajcie, dostałam 2 dni temu w zasadzie i tak tarłam oczy dzisiaj nad ranem, że to było coś strasznego, dalej mnie swędzi, także muszę iść po jakieś leki na alergię, bo nie wyrobię, no zobaczcie, co tu się dzieje. Ja byłam już na treningu, teraz jest godzina 12:20. Wróciłam, wykąpałam się i w zasadzie zmyłam sobie cały makijaż, nałożyłam teraz tylko pielęgnację, o, już mnie nos swędzi. Nałożyłam sobie tylko pielęgnację, dlatego troszeczkę świeci mi się buzia. Mam tylko trochę tuszu i jakiegoś tam produktu na brwiach, bo będę musiała iść do Żabki. Podobno dzisiaj dostarczą mojego Stradivariusa i Sinsaya, także bym nagrała Wam drugą część zakupków. O ile to jest prawda i te paczki przyjdą. W ogóle słuchajcie, dzisiaj jest nie dość, że sobota, jak wiecie, dla mnie sobota już będzie się teraz kojarzyła tylko z jednym. Ja co chwilę patrzę na zegarek i pamiętam moment, kiedy napisałam do weterynarza, kiedy jechałam z Franusią i kiedy obiecałam jej, że wrócimy do domu i nie wróciłyśmy. Znaczy wróciłyśmy, ale to nie tak miało wyglądać. I nie dość, że ta sobota jest dla mnie takim traumatycznym dniem teraz, gdzie wszyscy się cieszą, a mnie w ogóle nie cieszy sobota. Ja już się bałam wczoraj zasnąć, bo bałam się obudzić, słuchajcie. Że wiecie, obudzę się i mi się wszystko znowu wróci. Minęły 2 tygodnie, znaczy nie minęły, dzisiaj miną 2 tygodnie i to jest coś strasznego. I co gorsze, dzisiaj jest Dzień Dziecka i ja zawsze Franusi kupowałam prezenty i jakby faktycznie tutaj była, to na pewno dostałaby ode mnie prezencik, buziaczki, nie wiem, <laughs> coś bym jej na pewno fajnego wymyśliła. Wycałowałabym ją całą, ja ją zawsze, słuchajcie, ciągle cmokałam i ona się tak wkurzała i uciekała. Zresztą widzieliście kiedyś na filmiku, jak ja mówiłam, chodź dam ci buziaczka, to ona w ogóle się odwracała i w drugą stronę szła. Ale ona była przytulaskiem, tylko to było, wiecie, przytulasek wtedy, kiedy ona chciała, co było super. Miała naprawdę wspaniały charakter. Także muszę wam powiedzieć, że jest mi podwójnie przykro dzisiaj, bo ona była moim dzieciątkiem takim, naprawdę. I kurde, nie wiem, ile czasu jeszcze minie. Człowiek tak stara się normalnie żyć, wiecie, no byłam na tym treningu, pośmiałam się, było fajnie, ale potem znowu przychodzi ten moment, kiedy wraca się do tego domu i wam to już w każdym vlogu teraz powtarzam, ale faktycznie tak jest, nie da się odciąć całkowicie od tego. To jest po prostu tak, że można się odciąć na chwilę, się czymś zająć, ale nie ma opcji zajęcia się 24 na dobę czymś, no nie. I też nie ukrywam, że cały czas mi się ciężko pracuje, nie mogę się skupić na niczym, mam ogromny problem ze skupieniem, także muszę dzisiaj coś nadrobić tutaj z pracy, zaraz odpalę sobie kompa, ale właśnie poczekam jeszcze, czy do tej Żabki nie będę musiała iść, bo w ogóle zrobiło się bardzo gorąco. Muszę wam powiedzieć, że na treningu było <laughs> paskudnie, Jezus.
Ja mam naprawdę, ja mam z tym ciepłem tak, że po prostu no nienawidzę. I jeszcze jak jest taka, wiecie, sala, gdzie nie ma w ogóle powietrza, niby jest ta klima, która w ogóle nie daje rady. Nie wiem, mnie to tak męczy, bo tak bym chciała poćwiczyć, znaczy ja ćwiczyłam, ale wiecie, o co chodzi, tak bym chciała dać z siebie 100%, ale ja nie jestem w stanie po prostu, bo mi się co chwilę słabo robi. Sobota też jest takim dniem, gdzie wiecie, no jedzie się rano, praktycznie no ja jadę na pusty żołądek, czasami coś zjem, banana jakiegoś, ale staram się tego nie robić, bo ja jem śniadania około między 10 a 12, także no dla mnie zjeść przed 9 to jest trochę za szybko. I właśnie dzisiaj zjadłam banana, ale i tak było mi słabo na tym treningu, także Jezu, ja nie wiem, same po prostu, słuchajcie, same nieszczęścia. Ostatnio jakiś taki dziwny czas jest, jeszcze ta alergia i cały czas to oko drapie, bo to jest gorsze, także dobra. Na razie będę się z Wami żegnała. <laughs> Jak będę wyglądała jak człowiek, to połączę się z Wami później. I tak jak mówię, postaram się Wam ewentualnie dzisiaj dograć drugą część zakupów. Właśnie z Sinsaya i coś tam będzie z HM-u na pewno, bo tu zostawiłam jedną rzecz, ale z HM-u też jeszcze wszystko mnie nie przyszło, bo jeszcze zamówiłam takie sandały na obcasie, to nie przyszło, także no nie wiem, chyba to jeszcze podzielę na dwa filmiki, więc dzisiaj prawdopodobnie będzie Sinsay. No i też wyprałam to moje prześcieradło Sinsaya, które Wam ostatnio pokazywałam. Będę je prawdopodobnie jutro zmieniała pościel, to też Wam dam znać, czy jest spoko i czy pasuje, bo wcześniej Wam mówiłam, że tam jakieś były komentarze ze dwa, że czy jeden, już nie wiem, że nie pasuje na ten niby wymiar, na którym ma pasować. Zobaczymy, także dam Wam znać. Mamy niedzielę, jest mi tak gorąco, mam opaskę, dlatego że włosy mi się kleją do twarzy. Niby nie ma jakiegoś wielkiego upału, ale jest bardzo nagrzane w mieszkaniu. Siedziałam rano trochę na balkonie, piłam kawę, potem trochę się opalałam, ale no nie, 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 za ciepło mi jest dzisiaj coś. Także mam taki bardzo delikatny makijaż, ale widzę, że już mi się po prostu zaczyna skóra świecić, chociaż robiłam go 10 minut temu. Bo no mówię, jest tutaj jakoś tak dziwnie duszno dzisiaj w mieszkaniu. Także będę chciała iść po nagrywkach na rower. Mam do zawiezienia 3 paczki do paczkomatu, także zawiozę i przy okazji sobie zrobię jakąś może rundkę. No chyba że będzie jakoś bardzo gorąco, no to wtedy odpuszczę. Natomiast dzisiaj pokażę Wam rzeczy głównie z Sinsaya. Będzie chyba tylko jedna rzecz z HM-u, jak się nie mylę. Coś tam jeszcze będzie z HM-u, ale to już zobaczcie w kolejnym filmiku. Natomiast jeśli chodzi o Sinsaya, to ostatnio pokazywałam Wam prześcieradło takie w kropki. Słuchajcie, to prześcieradło wygląda bardzo dobrze. Mój materac to 140, ma wymiar 140 na 200. Na początku trochę ciężko było naciągnąć to prześcieradło. Miałam wrażenie, że jest za małe, ale po chwili się jakoś tak dopasowało i dzisiaj wygląda już zupełnie normalnie. Także, bo wczoraj troszeczkę jakby ten materac, tak miałam wrażenie, że się podnosi, bo wiecie, za mocno było naciągnięte, ale przez noc wszystko się ułożyło, także jest ok. Uważam, że za taką cenę jak najbardziej warto kupić to prześcieradło, bo cena 39 zł to jest jak najbardziej ok.
I też przypomnę, że w aplikacji macie więcej promocji, to nie jest żadna reklama, tylko tak Wam mówię, że po prostu w aplikacji macie więcej tych promocji i warto sobie ją ściągnąć, dlatego że tam są czasami promocje na poszczególne produkty, a też po prostu są takie dodatkowe promocje, na przykład minus 12 na cały asortyment. Także na stronie na pewno nie ma takich promocji. Też są, ale mniejsze, także no tutaj jakby polecam Wam. To nie są jakieś wysokie, wiecie, znaczy te rzeczy nie są jakieś drogie, ta zniżka też nie wychodzi jakaś nie wiadomo jaka, ale wiecie, zawsze coś. Także pokażę Wam teraz rzecz, której no ja w Sinsayu więcej nie kupię. I to jest piżama. Mam tutaj trzy, ale to jakby nie ma, nie będę Wam pokazywała, bo to nie ma większego znaczenia. Po prostu chodzi o to, spodenki są wiskozowe, to jest w ogóle wiskozowa piżama. Spodenki, nie wiem czy pamiętacie, też Wam ostatnio pokazywałam, że stacjonarnie sobie kupiłam takie do spania. Same spodenki za 16 zeta. A tu mamy piżamę z taką bluzką. I to kosztowało chyba 29 zł. I muszę Wam powiedzieć, że jakby sama w sobie piżama, no zobaczcie, wygląda przepięknie. Z tym, że spodenki, no tutaj mam rozmiar M, spodenki są za małe, bo niestety w Sinsayu jest taki problem, że te gumy są bardzo ciasne w spodenkach, w piżamach, we wszystkim. A z kolei bluzka, mimo tego, że to jest M-ka, ona mi jakoś tak dziwnie tu odstaje. Ja wiem, że to jest wiskoza, ona nie będzie przylegająca, ale tak czy siak, no jakby bym musiała mieć mini, przynajmniej L-kę i chyba wzięłam jedną L-kę, ale z kolei no wtedy spodenki są dobre, ale z kolei ta bluzka to już jest w ogóle wtedy za duża, także no ja z takich komplecików, a mimo tego, że one są fajne, tanie, no i z przyjemnego materiału, nie jestem w stanie nic wybrać, więc wolę kupić sobie osobno po prostu spodenki i ewentualnie spać w jakiejś koszulce, t-shircie, w czymkolwiek. I właśnie, jak jesteśmy przy bluzkach takich wyciętych, to mam dwa topy, takie same, M i L. Jeszcze nie wiem, który zostawię. Polowałam na ten top już jakiś czas, bo chciałam właśnie w takim szarym, spranym, czarnym kolorze. I one się pojawiły właśnie teraz jakoś ostatnio, także wzięłam M i L i zaraz zobaczymy. Przymierzę ten, który ostatecznie zostawię. Ten to był jakiś tani, on chyba kosztował około 20 zł. Trochę dla mnie za gruby jest ten materiał, bo jak wiecie, ja nie lubię grubych materiałów na lato, ale z drugiej strony, no, z racji ceny i z racji tego, że no, chciałam taki kolor, a w Zarze taka bluzka kosztuje 45 zł, więc bez przesady, to sobie na pewno którąś zostawię, tylko chciałam Wam powiedzieć materiał, bo mi się wydaje, że to jest tak, 95% bawełna i 5% elastan, także spoko, bo zobaczcie, ona bardzo ładnie wygląda, także zaraz Wam przymierzę. Kolejne rzeczy to będą spodenki i słuchajcie, tutaj też mam dwie pary. Jak jechałam do Władysławowa, to pokazywałam Wam outfit i w tym outficie były te spodenki. One mają takie jakby fejkowe kieszenie, one są też z wiskozy, więc no tutaj są pogniecione, ale jak je wyprasujecie, to ja Wam powiem szczerze, że po całym dniu one nie były jakoś wygniecione, także to jest kwestia takiego pierwszego porządnego wyprasowania. Ja mam parownicę, więc to trochę ułatwia sprawę. Kiedyś kupiłam w Lidlu za jakieś tam 100 zł. Może ona nie jest jakichś wysokich lotów, ale słuchajcie, ona sobie ze wszystkim daje radę, a to jest naprawdę pomocne, gdzie macie jakieś kurtki, zaraz Wam zresztą pokażę, czy jakieś takie spodenki, gdzie one mają jakieś marszczenia czy coś i to ciężko jest wyprasować, także one mają też tutaj sznurek, taki materiał, który możecie się związać, więc to bardzo fajnie wygląda. One są troszeczkę dłuższe i bardzo mi pasują, bardzo. Zamówiłam sobie M i L, bo mówiłam Wam, że ta L jest troszeczkę za duża, natomiast M z kolei jest bardzo dopasowana i tak wydaje mi się, że zostawię sobie jeszcze jedną L-kę, dlatego że no w takiej cenie takie fajne spodenki uważam, że chyba za 35 zł to ciężko gdziekolwiek dorwać, chociaż normalnie chyba 39, ze zniżką 35. Także ja chyba sobie zostawię drugą L-kę, one się przydadzą mi na całe wakacje, będę na pewno w nich chodziła. A w sumie wiecie, ja mam jakieś jeansowe takie dość krótkie, ale właśnie brakowało mi takich trochę dłuższych, także no te spodenki są super i na pewno są jeszcze w takim jasnym, zielonkawym kolorze, ale no ja takiego raczej bym nie założyła, bo czarny jest bezpieczniejszy. Jak gdzieś usiądziecie albo się zgrzejecie, to tak nie widać na tym. I kolejne spodenki mam też w dwóch kolorach, ale zostawię chyba tylko jedne. To są z kolei spodenki muślinowe. One są w Sinsayu za 30 zł. I mam czarne, tutaj wzięłam L-kę, mam też M-kę i powiem Wam, że dużej różnicy nie ma, jeśli chodzi o gumę w pasie, także ja chyba też sobie je zostawię, bo one bardzo ładnie wyglądają. To są takie zwykłe, proste spodenki, a naprawdę są spoko. Ale wzięłam sobie jeszcze, słuchajcie, taki kolor i te mi coś nie leżą. Nie wiem, niby ten sam fason, niby wszystko jest ok, ale coś mi tutaj nie leży. Także wzięłam w rozmiarze L, takie łososiowe, nie wiem, może to jest kwestia po prostu tego koloru, nie mam pojęcia. Natomiast no coś mi tu nie leży, także tych spodenek, ja wam może te przymierzę, bo no leżą podobnie, ale jakoś tak nie czuję <laughs> tych spodenek, także no te będę na pewno sobie te będę na pewno odsyłała. I mam jeszcze długie spodnie, słuchajcie, jeśli chodzi o długie spodnie, to są spodnie wiskozowe. Też taki typowo letni vibe, jaki jest, wiecie, ciepło, a nie jest jakoś bardzo gorąco. Tak jak Wam chyba ostatnio mówiłam, ja nie chcę za bardzo chodzić w dżinsach w tym okresie letnim. Będę starała się wynosić jakieś sukienki, właśnie tego typu spodnie, spodenki. Oczywiście wiadomo, że no nie wszędzie mogę takie spodenki założyć, ale właśnie do pracy jakąś dłuższą sukienkę, czy jakieś materiałowe spodnie, no bo jakieś tam mam jeszcze.
Także na tym się skupię, a dżinsy to tak niech sobie leżą, będzie czas na noszenie dżinsów. W zasadzie jest więcej czasu na noszenie dżinsów niż takich letnich rzeczy. Także wracając do spodni, słuchajcie, to są bardzo przewiewne spodnie wiskozowe. Długie, szerokie i na mój 1,75 m, zaraz zobaczycie, jakie one są długie. Ja je wzięłam w rozmiarze L, kosztowały chyba 39 zł. Natomiast co jest fajnego, to to, że no, jak wiecie, ta wiskoza no, lubi gdzieś tam się gnieść, ale przy takim kolorze tego w ogóle nie widać. Ja ich nawet nie prasowałam i słuchajcie, chyba w ogóle nie widać tego w kamerze, gdzie one są pogniecione, w którym miejscu, także no ja je troszeczkę oczywiście przeprasuję przed pierwszym założeniem, ale no to jest duży komfort. Jak kupujecie wiskozę w jakieś wzory, no to przynajmniej nie widać tych zagniecień. Chociaż w tych czarnych spodenkach, tak jak Wam powiedziałam, wystarczy raz je wyprasować i one potem całkiem spoko to się trzyma. Także myślałam, że od siedzenia w pociągu i tak dalej, gdzieś tam na plaży, na tym podejście, że one się gdzieś tam odgniotą, a wcale tak nie jest. Także całkiem spoko wiskoza za 30 zł. I teraz słuchajcie, kurtki. Mam dwie bomberki. Ta właśnie będzie szła do prasowania zaraz. To są, słuchajcie, bomberki na wzór tych takich słynnych bomberek z Zary, tylko w Zarze zapłacicie za nie 200, 250, a tutaj macie za 60 i chyba 70. Za 70 i za 69 i 79 zł. Tylko nie wiem, ta chyba kosztowała 69, a ta druga 79. Słuchajcie, ona ma tutaj takie klapy. Tu są kieszenie. Tak jak mówię, jest do wyprasowania, bo ja ją prałam. Jest takiego materiału a la len, ale oczywiście to nie jest naturalny żaden materiał. Natomiast to jest coś fajnego, zarzucić sobie nawet jak jesteście na czarno ubrane, żeby, wiecie, troszeczkę rozjaśnić ten outfit, czy do jeansów ja nosiłam i pod to czarny top. No mówię, to jest coś innego, dlatego że zawsze czarne, czarne ramoneska, a tutaj macie coś, co bardzo rozświetla twarz. No jest takie wiosenno-letnie, także uważam, że ta kurtka jest naprawdę fajna. Zresztą ta druga też jest fajna. Pokażę Wam na razie je tak obok siebie, żebyście zobaczyły, jaka jest różnica w kolorze. Ta jest bardziej taka... W sumie nie wiem, co to jest za kolor, ale trochę ciemniejsza. Ta jest bardziej wybielona, ta jest troszeczkę jakby taka bardziej ciemna, ciemniejsza. W każdym razie ta bomberka jest taka zupełnie prosta, też ją już nosiłam. Też materiał, z tego co kojarzę, nie jest naturalny, ale słuchajcie, no jakby <laughs> no za 60 czy 70 zł, no to jakby nie ma coś czego się spodziewać. Aczkolwiek jak ja je ostatnio miałam w pracy, czy tą, czy tą, rozpięte, to nie jest tak, żeby się jakoś nie wiadomo jak grzejecie w tych kurtkach. Prędzej w ramonesce się zgrzejecie, bo ona jest taka, wiecie, przy ciele i jest grubsza i ten materiał jest taki nieprzepuszczający powietrza. Tutaj nie, ja w bomberkach się nie zapinam, więc jak sobie po prostu zarzucę, no to mówię, to pasuje i do spodenek krótkich, i do długich spodni, i do spódnic taka bomberka, także ona tu wygląda na długą, ale zaraz zobaczycie, że ona jest taka, ta jest krótsza od tamtej, jest tak dokładnie do pasa. Także no uważam, że za tę cenę to są po prostu, te bomberki są super. I ostatnia rzecz to jest bluzka z H&M-u. Słuchajcie, ta bluzka jest po prostu rewelacyjna. Ona jest wiskozowa też.
Zobaczcie, ona jest tutaj taka marszczona po bokach, co wygląda świetnie tutaj z boku. Ma długi rękaw, bardzo cienki materiał. Na pewno jak będę stała przodem do okna, to będzie prześwitywał, ale ogólnie on nie jest jakoś tak bardzo prześwitujący. Zamówiłam sobie jeszcze białą, bo one kosztują 39 zł, ale słuchajcie, zobaczcie, jak ona pięknie leży. To jest niby zwykła, prosta bluzka, ale wygląda przepięknie, także ja takie noszę, więc stwierdziłam, że za tę cenę sobie wezmę. Z tym, że no biała wydaje mi się, że ona będzie już taka no, bardziej prześwitująca, aczkolwiek zobaczymy, jak przyjdzie, także pokażę Wam też w następnym vlogu, w następnym filmiku. No i to jest wszystko, także słuchajcie, wskakuję w te ubrania. O nie, kurtka spadła. Wskakuję w te ubrania, jest mi bardzo ciepło, ale wskakuję i pokażę Wam, jak one wyglądają na mnie. No dobrze, zacznijmy od tego topu. Słuchajcie, przymierzałam M i L i mam wrażenie, że M jakby troszeczkę tutaj bardziej przylega pod pachami, ale z drugiej strony ona mega <laughs> spłaszcza biust, także chyba zostanę przy tej L-ce, dlatego że no nie odstaje mi jakoś bardzo, ale ja czuję, że trochę mam tutaj luzu i kurde, mam nadzieję, że jak wypiorę dwa razy, to ona się troszeczkę, wiecie, zejdzie. To nie jest tak, że ona jest jakaś, nie wiem, za duża, tylko coś jest tak tutaj dziwnie. No ale dobra, niech ona już zostanie. I teraz spodenki. Słuchajcie, jeśli chodzi o spodenki, to założyłam M-kę. I ta M-ka jest taka, widzicie, to nie jest tak, że ona jest jakaś taka na styk. Taka chyba jak powinna w sumie być, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że kurczę, w tych L-kach było mi tak mega wygodnie, bo one były jednak troszeczkę dłuższe i jakoś tak mam wrażenie, że no, ten sznurek tutaj załatwia, jakby robi całą robotę, bo sobie ściśniecie i one z tyłka wam nie zjadą, także ja chyba zostawię sobie tą drugą parę też L-kę, bo mówię, spodenki są na tyle fajne i są tak przyjemne, że no za tę cenę uważam, że warto je kupić. W sklepie ich nie widziałam, także były chyba wykupione, więc dobrze, że pojawiły się online, ale naprawdę polecam Wam te spodenki. I teraz przymierzę kurtki. Mam nadzieję, że się nie ugotuję. Najpierw ta ciemniejsza. Zobaczcie, nie wiem, czy ja Wam w ogóle mówiłam, ja mam w rozmiarze L te kurtki. Także ta wygląda o tak. Rękawy są ok, długość, tak jak Wam mówiłam, ona jest dość krótka, ale przez to fajnie będzie wyglądała do rzeczy z wysokim stanem, bo nie zawsze chcę mieć coś, wiecie, do bioder, tylko czasami wręcz aż się prosi, żeby coś było takiego do pasa, żeby ta sylwetka miała jakieś proporcje. Także no ta kurtka uważam, że jest bardzo fajna i jestem z niej mega zadowolona. I teraz pokażę Wam tę drugą.
Ta druga też jest zresztą fajna, tylko ona już troszeczkę inaczej leży, co nie znaczy, że gorzej. Zobaczcie. Mówię, ten materiał wygląda dosłownie jak lniany i troszeczkę jest jakby taka, no ten fason jest troszeczkę inny, tak jak widzicie, jest też troszeczkę dłuższa, ale to nie zmienia faktu, że ona bardzo dobrze wygląda. W kamerze wygląda trochę jak biała, może też dlatego, że mam ten ciemny top pod spodem, nie wiem. Ale ona biała nie jest, absolutnie, także to jest taki jasny beż. Także uważam, że jest super. Na tę porę, teraz na jakieś wieczory będzie po prostu idealna. I teraz skoczę może, słuchajcie, w jakieś jeszcze spodenki i Wam pokażę. Założyłam te muślinowe, nie wiem, czy oznaczają się moje majtki, które mam w kolorze szarym, nie mam pojęcia. Natomiast słuchajcie, no tutaj coś mi nie pasuje w tych spodenkach, to jest L-ka. Chyba po prostu ten kolor mi nie pasuje. Niby to ładnie wygląda, jakbym do tego adidasy założyła, klapki, cokolwiek, ale coś mi tutaj nie gra. Kurczę. Ja chyba nie jestem przyzwyczajona do takich kolorów i chciałam coś takiego, wiecie, jaśniejszego, żeby po prostu jak ubiorę właśnie ciemną bluzkę, żeby się tak odbijało. Ale ja nie wiem, czy ja to będę nosiła, w sumie tak sobie myślę. Muszę się zastanowić. Kolor jest bardzo ładny, bo on jest, to nie jest taki typowy róż. W sumie teraz jak tak patrzę, to trochę jak taki brudny róż wygląda. No coś takiego. Także no za tę cenę, słuchajcie, no w Reserved czy w Mohito takie spodenki kosztują chyba 69 zł. Tu macie za 29, ja nie widzę większej różnicy między tymi spodenkami, także no zachęcam Was, żebyście chociaż sobie zobaczyły, jak szukacie. Jak nie będzie Wam fason odpowiadał, no to oczywiście wiecie, no spoko jakby, ale tak do latania na te 2 miesiące myślę, że czarne na pewno zostają, zresztą M-ki już mam i nosiłam, tylko też właśnie M-ki są, mam wrażenie, trochę krótsze, a tutaj w tych L-kach zawsze jednak jest ten komfort, że te spodenki są ciut dłuższe, także te, jeśli chodzi o ten kolor, to przemyślę, czarne na pewno zostają ze mną. Jeśli chodzi o tę bluzkę z H&M-u, to słuchajcie, tutaj ogromnym plusem jest ten dekolt. Zobaczcie, jaki jest piękny. To jest trochę taka łódka. Nie jest to taki zwykły, prosty dekolt, ale wygląda to po prostu przepięknie. Tutaj są te marszczenia, także na brzuchu, jak widać, nie wiem, czy to widać, jest dodatkowa ilość materiału, co też jest fajne, bo tuszuje nam brzuch. I ogólnie ona nie jest też jakimś crop topem, zobaczcie. Ona jest tak naprawdę, jak te spodnie sobie tak wezmę, no tak w okolice pępka, zniżę, to zobaczcie, ona normalnie zakrywa te spodnie. Także to jest taka, bym powiedziała, normalna, klasyczna bluzka, która właśnie będzie fajna do rzeczy z wysokim stanem, bo nie będzie tutaj za dużo tego materiału zalegało potem, także no uważam, że jest naprawdę ekstra. Nie wiem, czy Wam w ogóle mówiłam, ja mam rozmiar L i jak przyjdzie biała, to oczywiście też Wam pokażę. A teraz spodnie. Spodnie są takie typowo wakacyjne.
One mają tutaj sznurek w pasie, który jest ozdobny, nic z tym sznurkiem sobie nie ściągniecie. Mają kieszenie i zobaczcie, jakie one są długie. To jest L-ka, ja mam 1,75 m i one sięgają mi do samej ziemi, także super długość, bo to fajnie wygląda, jak one są takie, wiecie, takie luźne, szerokie i takie, no i takie kurde typowo letnie, nie? Wtedy mi się kojarzą, bo jednak przylegające rzeczy na lato, no to absolutnie nie, a takie palazzo, coś takiego spodnie są idealne, tylko też słuchajcie, tutaj trzeba uważać, żeby te spodnie nie były za długie, żebyście się po prostu o nie nie potykały. Dla mnie za długie nie są, bo jak założę klapki albo buty, to będzie idealnie. Także słuchajcie, chyba nie będę jeszcze kończyła tego filmiku. Coś tam może Wam jeszcze wieczorem dogram, odezwę się do Was, także no to tyle. Zmykam teraz na rower. I słuchajcie, ja już się ubrałam i w zasadzie będę kończyła tego vloga, no bo tak sobie pomyślałam, że już nic ciekawego do końca dnia robić nie będę. Mam na sobie tą bluzkę z wbudowanym stanikiem z H&M-u. Słuchajcie, ona jest super. Niestety jest trochę krótka, no bo to jest taka właśnie między bluzką a stanikiem, coś takiego, ani to, ani to w sumie, ale ma wbudowany stanik, ale jest taka dłuższa, z tym, że no nadal ta długość jest taka, wiecie, że no chyba bym wolała, żeby była ciut dłuższa, a teraz jak idę na rower, to mi to nie przeszkadza, ale przy intensywnych ćwiczeniach na treningu, to jak ją miałam ostatnio, to trochę, wiecie, mi się jeszcze do góry poszła, podwinęła i tak dalej, więc no niekoniecznie, ale na rower jest super, także jeżeli macie też jakieś treningi albo chodzicie na jakieś zajęcia o takiej, wiecie, umiarkowanej intensywności, to ona nada się super, dlatego że ona tak mocno tutaj wszystko trzyma, że no nie ma opcji, żeby było Wam w tym niewygodnie. Do tego mam getry takie krótkie, też z H&M-u, kupione chyba 2 lata temu. One są super. One mają takie tutaj, widzicie, wycięcia. Ja pamiętam, że właśnie te 2 lata temu chciałam sobie dokupić jeszcze te getry, bo naprawdę są z rewelacyjnego materiału i w ogóle no to jak one leżą, nie cisną nigdzie, po prostu są takie no idealne. I chciałam je dokupić i słuchajcie, zamówiłam, pamiętam, kilka par, które wyglądały na stronie bardzo podobnie, ale to już nie były te getry. Także niestety no już ich więcej nie dostałam, to jest jedyna para, którą mam i szkoda. Na razie adidasów nie mam, bo założę sobie, no jak będę wychodziła, żeby nie chodzić tutaj po dywanie. Mam też nerkę. Tu mam chusteczki, jakieś tam będę miała telefon, takie pierdoły. Też zawiążę sobie bluzę w pasie, dlatego przewiążę, dlatego że to nigdy, wiecie, nie wiadomo, więc lepiej sobie bluzę wziąć. Wezmę też wodę, wezmę paczki, żeby je wrzucić do paczkomatu. Tu mi się jeszcze telefon ładuje. No a jak wrócę, to to wszystko muszę posprzątać, ponieważ został bałagan po nagrywkach, po przymiarkach. Także chcę sobie przygotować mieszkanie, może też odkurzę, żeby, wiecie, już na poniedziałek było wszystko pięknie i cudownie i czyściutkie. Piękne, cudowne i czyściutkie.
No i będę chillowała, także nic już raczej ciekawego nie będę robiła, dlatego tak sobie pomyślałam, że już zakończę tego vloga. W ogóle też ostatnio chodzę cały czas w spiętych włosach, bardzo mi się to spodobało i jest mi wygodnie. Teraz będę próbowała chyba założyć na tego koka tutaj czapkę z daszkiem, bo jednak jest słońce i nie chciałabym tak jeździć na tym rowerze. No nie będę jeździła 5 godzin, ale nawet pół godziny, to myślę, że lepiej coś założyć na głowę. I no, a wracając do kitka, do koka, ja bardzo ostatnio lubię spięte włosy i noszę mega często. Jeszcze 3 miesiące temu, jakby ktoś mi powiedział, że będę tak chodziła, to w życiu bym powiedziała absolutnie nie, no bo ja najczęściej chodziłam jednak w rozpuszczonych włosach albo robiłam jakiegoś byle jakiego koka u góry. A to mi bardzo, to upięcie mi bardzo pasuje, także dobrze się w tym czuję, włosy mi nie przeszkadzają, szczególnie jak jest właśnie tak ciepło. Także dobra, to słuchajcie, ja będę uciekała, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Kolejny będzie już bardziej normalny, dlatego że będzie to po prostu vlog i tam wrzucę Wam te 2-3 ubrania gdzieś tam pomiędzy, pokażę Wam po prostu, jak przyjdą. I tyle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia! Aż ostrość zgubiłam. Jest ostrość? Jest.